Siema widzowie, to jest już kolejny i pomyślałem, że jadę do kolegi lasem. Po pierwsze lasem, no bo tam nie będę się wracać, nie będę biedrą jechał. Może się przejadę. Dobra, do niego jadę. Do niego. Ktoś mnie zaprasza, ale to nie jest ważne. Zasłania to mi to zasłania. O kurde. Zaczyna się już niegruntowane. O, trochę szybko chcę jechać. Jakoś szaleję. Dzisiaj będzie szalona noc. Tak jak ja szalony. O kuźwa. Kuźwa, kuźwa. Patrzcie widzowie, całe ujebane opony. Jak coś to mogę przeklinać, bo idę do po komunii, jestem w czwartej klasie już. Dzisiaj zakończenie roku trzeciej klasy i do czwartej witamy. To mogą tylko ci, co są młodsi, ci co są z innej klasy niż ja, czyli z pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej też. Starsi jak chcecie, to też mogą być. Ale tylko ci, co są nie żadni starsi. Auto jedzie. Tylko żeby mnie... O, dobry pan. Dobry. <laughs> Dobra. Chodźcie zobaczyć, jak ten samochód jechał. Kurde. Ty muszę uważać, bo tutaj są doły. No kurwa, coś mi się wypierdoli. Kurwa, będzie zjebany. Nie przeklinałem, bo nie chciałem. Kurwa. Kurwa, pięknie. 10-minutowy odcinek wyjdzie z tego. Taki kurwa. Kurwa po... No serio. Nie miałem nic nagrać, nic nie nagrywałem przez długi czas. A teraz kurwa nowa seria wróciła, jakaś inna seria niż te pierdoły, kurwa. Kiedy ja na drodze widzę... Oto kurwa. <laughs> Czyli te korzenie. Kurwa. Kurwa, a...
Zapraszam was na TikToka. Adix. Link może jak umiem zrobić, to link w opisie będzie do mojego kanału. Kurde, trzeba. Co tam było to? Coś ja widziałem też. Cicho bądźmy. Cicho. Kurwa, kurwa. Kurwa, tam dobrze. Cicho, domki. To bym. Kurwa, bym nie zabił ten pies. Kurwa, teraz muszę iść, kurwa. Pojebany jestem, kurwa. Muszę tam jeszcze sobie piaski. Kurwa, jeszcze coś, kurwa, zabiję. Będzie pięknie. Ja kurwa się teraz boję, kurwa, jakiego zjebanego. Kurwa, tak się boję tego. Kurwa, lepiej idźmy. Kurwa, może nas popierdolony śledzić. Kurwa, na przykład krzaka. Jakby kurwa nas śledziło. Ale chyba nas nie zauważyło. Kurwa. Zajebiście. Dobra, to ja nie jadę. Dobra, to ja kurwa prowadzę rower. Kurwa. Widzowie, gdzie jakiego mam farta. Kurwa, Pietru będziemy zwracać. Kurwa, światło. Kurwa. Dobra. Kurwa. Kurwa. Popierdolony to kurwa jest. Kurwa.
Możemy powoli ruszać. Drogę. Kurwa, pokażę wam warunki. Jak mieszkacie w Albanii, w mieście, stronę czyli prosto. Kurwa. Kurwa, ja nie wiem. Czy kurwa. Nie. I kurwa, tutaj jeszcze są piaski, kurwa, coś mi się zje. Kurwa, będę prowadził potem, kurwa. Bo jakiś kurwa popierdolony pies mnie goni. Kurwa. Rozumiecie? 6 minut mogę tylko trzymać się. Bo to na części. Na normalnej części. No kurwa część. Druga część. Kurwa dalej. Kurwa. O kurwa. Kurwa. Kurwa, światło zajaśniało. Kurwa, jak coś to tutaj jest polna dróżka. Kurwa, jakiś słup na środku drogi stoi. Kurwa. Kurwa, tak. Kurwa, nie wiem, co kurwa robić. Pomóżcie mi, widzowie. Kurwa, co to kurwa? Kurwa. Ktoś tu pisze? Nie. Dobra. Włączę.